Cześć, to znowu my. Słuchajcie, dzisiaj popracujemy sobie nad obroną przed tak zwanym Nelsonem. Od razu Wam mówię, że ten rodzaj ataku nie jest to najczęstszy atak, jaki się może zdarzyć na ulicy. Będziemy przechodzili sobie na naszym kanale przez różne zagrożenia, od takich, z których nie ma wyjścia, chyba że zrobi się to w pierwszej fazie, przez rzeczy, które mają dać Wam do myślenia i dają Wam też możliwość rozwoju. A więc osoba, która będzie Cię łapała w ten sposób, raczej musi czuć się mentalnie silniejsza niż Wy, ale pamiętajcie, jeżeli nie zareagujecie szybko, nie jest istotne, jak bardzo jesteście wytrenowani, ponieważ ból będzie tak ogromny, że Wam po prostu złamie kark. Czyli wyobrażamy sobie gościa, który jest znowu od Was silniejszy, jest agresywny, naćpany, pijany i ma wszystko w nosie, czyli najgorszy rodzaj agresora. Więc mamy ręce, które zbliżyły się do mnie, poszły pod pachę i jesteśmy w tej chwili, zobaczcie, na tej części głowy. Jeżeli złapałby troszeczkę niżej, ok, mój kark i moje plecy są na tyle mocne, że ja jestem w stanie to zerwać albo utrzymać się przez jakiś czas. W momencie, kiedy on już to mocno dopiął, ma łokcie blisko i napiera na moją potylicę, ok, jest naprawdę mega. Ja już czuję po prostu tutaj, że jest bardzo słabo. Tym bardziej, jeżeli mamy do czynienia z takim bardzo mocnym ściągnięciem, może być bardzo duży uraz. Więc pierwsza rzecz jest taka. Dlaczego pozwoliłeś, żeby ktoś był tyłem do ciebie? Pierwsza rzecz. Jeżeli poruszamy się normalnie po mieście, czy jesteśmy na dyskotece, to nie chodzimy przecież w ten sposób. A więc różne rzeczy mogą się zdarzyć. Natomiast ta prewencja i uważanie, kto jest za tobą, jest dosyć istotne. Tak samo do kobiet. Jeżeli czujecie, że ktoś za wami idzie i macie to przeczucie, to wejdźcie, nie wiem, do jakiejś żabki albo gdziekolwiek indziej. Lepiej być trochę nadgorliwym niż ma być później kłopot. Zasada better safe than sorry jest bardzo istotna. Ok, ale już jesteśmy w tej beznadziejnej sytuacji, czyli jesteśmy w tej pozycji. I teraz tak, jeżeli ja nie wyczuję tego pierwszego momentu, może być ciężko. W pierwszym momencie, pierwsza rzecz, bardzo proszę, w momencie, kiedy się zamyka jego uchwyt, muszę bardzo mocno naprężyć kark. Muszę być jak struna. Pierwsza rzecz to jest głowa do tyłu, ściągnięcie łopatek i moje łokcie, które idą blisko ciała i ściągają w dół. To jest pierwsza faza. Pamiętajmy o tym, że jeżeli on jest gapą, to ja wystarczy, że teraz złapię go za palce, mu wykręcę ręce. Jeżeli mówimy o gościu, który troszeczkę czai, natychmiast przejdzie w pas, ok, raz. I jeżeli jest zapaśnikiem, rzuci cię bardzo mocno na glebę. Odcinek o zapasach jest tutaj, więc też koniecznie sprawdźcie. Więc mamy sytuację, w której jestem tutaj, ściągnąłem już jego ręce, pochylam się, mam sylwetkę. Jeżeli on był głową blisko, jeżeli się pochylę, pojawia się to mniej więcej jakieś pół sekundy, żebym ja mógł gdzieś go dziabnąć tutaj łokciem w tył. Więc przy pochyleniu wyobraźcie sobie, że tutaj jest przycisk, który Uruchamia Twój łokieć. W zależności od tego, czy on jest wyżej, czy niżej, będziemy pracowali albo tutaj, albo tutaj. Postarajcie się bić końcówką łokcia, ponieważ triceps jest w porządku, ale nie będzie aż tak bardzo skuteczny. Więc z tej pozycji atakujecie tyle razy, ile się da, jeżeli jego głowa jest stąd. Łokciem, łokciem, łokciem. Baza z nóg, odepchnięcie i ucieczka. W momencie, kiedy jego głowa przejdzie na drugą stronę, postarajcie się zapracować drugą ręką. Jeżeli jest do Was przytulony, stąd już zaczyna się walka. Zawsze staramy się w samoobronie działać tak, żeby jak najszybciej skrócić ten czas walki, ale w momencie, kiedy mamy osobę doświadczoną, jest z tyłu. Nawet w momencie, kiedy uderzysz kogoś w szczękę, w nos, łamiąc mu go, jeżeli przejdzie z rękami niżej, jest niezwykle trudno z tej pozycji się uwolnić, nawet jeżeli pracujecie łokciami, okay, albo czymś innym. Jeżeli gość jest ogarnięty, wywali Was na ziemię, podniesie do góry i usadzi Was na dupie. Pamiętajcie, że agresor to jest żywa osoba. Jeżeli to nie jest placek i gdziekolwiek widział na YouTubie albo gdzieś się bił, to będzie z Wami walczył. Więc bardzo istotne jest, żeby Wasze symulacje zawierały też element walki. W momencie, kiedy ja zaczynam się bronić, on też zaczyna walczyć. Pamiętajmy o czymś takim jak kontra na kontrę, czyli w momencie, kiedy ja się bronię, on się broni i jest opór, zaczyna się walka. Więc zauważcie, że ta obrona, którą mówię, ona ma zwiększyć mi szansę na sukces w pierwszym momencie, ale w momencie, kiedy ja wchodziłem, ok, Emil ściągnął. I teraz tak, jeżeli ja nic nie potrafię, to jest w porządku, ale pamiętajcie, że ja mogę przechwycić rękę. W tej chwili, w momencie, kiedy ja mam zablokowaną jego rękę, wystarczy, że zastawię go delikatnie, pizgnę go na głowę, ok, czyli będziemy robili to raz i on leci za beton. Druga rzecz, jeżeli kontroluję i jestem blisko, mogę wejść spokojnie do duszenia i tu jest dupa blada. Więc musimy cały czas wyczuwać, co jest za mną i reagować na bieżąco na te zmienne. A to jest niezwykle trudne. Co będzie pomocne w takich sytuacjach? Trening na przykład sam grapplingu będzie tu niezwykle istotny. Zauważcie, że kiedy mamy do czynienia z pracą, czy to MMA, czy pracą grapplingu, brazylijskie jiu-jitsu, tam jest przejście z pozycji do pozycji. Ty się bronisz, on się broni. Czyli zawsze mamy na uwadze, że mój przeciwnik nie jest ciapą, tylko ogarnia temat. Jeżeli materiał jest dla Was wartościowy, uważacie, że przyda się Wam, Waszym bliskim w sytuacjach kryzysowych, zostawcie nam lajka, zostawcie nam komentarz i subskrypcję. Pyknijcie też dzwoneczek, będzie nam bardzo miło, a tymczasem do następnego razu. Ciao.
Cześć.